Wpierdol po polsku, czyli bitwa pod Racławicami roku 1794. Tadeusz Kościuszko ogłosił insurekcję przeciwko zabiorcom Polski rosyjskim 24 marca 794 na rynku krakowskim złożył przysięgę. Boss naszych zebrał 4000 regularnego wojska i 2000 chłopów uzbrojonych w kosy długie.
1 kwietnia Kościuszko ruszył na Warszawę, aby wyzwolić stolicę od Rosjan zaborczych i paskudnych zabiorców. 4 kwietnia pod Racławicami natknął się na armię rosyjską Aleksandra Tormasowa liczącą 3000 wroga. Rosjanie pierwsi zaatakowali wojska polskie, rozbijając część jazdy Mangeta. Totalnie. Kościuszko, widząc zagrożenie, wysłał do walki chłopskich kosynierów bohaterskich odważnych. Naczelnik osobiście poprowadził chłopów w szarże na rosyjskie działa wroga. Kosynierzy ruszyli krzycząc: Bóg i ojczyzna naprzód. Wiara żołnierze bohaterowie rosyjscy artyleryści byli zaskoczeni atakiem chłopów z kosami ostro naostrzonymi. Wojciech Bartos z Rzędowic dobiegł do armaty, zatykając czapką otwór. Chłopi rozjebali rosyjskich artylerzystów szybko i zdobyli działa carskie w cudowny sposób, brawurowo, dzielnie, niesamowicie. Po zdobyciu armat Rosjanie wpadli w panikę i zaczęli uciekać. Polacy wygrali bitwę, tracąc 100.